Zacznijmy nasze obrady dwudziestego trzeciego Zjazdu Polskiego Stowarzyszenia Szkół Pracy Socjalnej. W imieniu Komitetu Organizacyjnego chciałam Państwa bardzo serdecznie powitać w Gdańsku.
Przede wszystkim chciałabym całym sercem powitać moje kochane koleżanki, kolegów, wszystkich tych, którym idea pracy socjalnej, badań nad pracą socjalną jest bliska.
W imieniu tego całego środowiska chcę powiedzieć, jak to ważne dla nas wydarzenie, jak cieszymy się, że Państwo z całej Polski i można powiedzieć świata zjechali tutaj do nas pod szyldem refleksji nad badaniami, ich rozwojem w zakresie pracy socjalnej.
Prowadzenie badań wydaje się taką domeną świata nauki, ale uzyskane wyniki badań przecież bardzo często mają ten głęboki wymiar praktyczny, dlatego że przyjęte rozwiązania mogą przecież przekształcić się choćby w obowiązujące później regulacje prawne.
Ponieważ rok temu był zjazd w Poznaniu, obiecałam, że będzie książka. Już jest. Proszę. Ma, jeśli Państwa to interesuje, osiemset dwadzieścia dziewięć stron. Kobiety są tu w różnych pozach i rolach. Tu jest czterdziestu sześciu autorów i rzucam w obieg, żeby Państwo zobaczyli, że jest, tak? I zjazd dwudziesty trzeci Polskiego Stowarzyszenia Szkół Pracy Socjalnej uważam za otwarty. Staram się, aby jak najwięcej ludzi, szczególnie młodych, chciało działać w pracy socjalnej, dla pracy socjalnej. Dlatego zjazdy są ważne. Co roku jest inny leitmotiv, inna problematyka pokazująca, ile jest obszarów pracy socjalnej, jak wiele już wiemy o pracy socjalnej, a ile jeszcze nie wiemy. Ciągle się uczymy i każdy zjazd jest okazją do refleksji. Kto już co badał, kto napisał na jaki temat, kto wprowadził nową metodę. Czy ta metoda jest też dla mnie ważna?
Także jeszcze raz serdecznie witamy naszych gości. Proszę Państwa, więc zgodnie z programem naszej sesji plenarnej pierwszy referat wygłosi pani profesor Nadzwyczajna doktor habilitowana Ewa Marynowicz-Lewicz.
Moje wystąpienie ma cztery punkty. W pierwszym y, kilka uwag w sprawie kontekstu, głównie o napięciach, jakie ten temat tak bardzo rozległy charakteryzuje.
dwudziesty trzeci Zjazd Polskiego Stowarzyszenia Szkół Pracy Socjalnej chce wyrazić pewną ciągłość, kontynuację dociekań badawczych, kontynuację refleksji nad tym właśnie obszarem ludzkiej aktywności. Dużo mówiłam tutaj o praktyczności, o profesjonalności, także o intencjonalności, która w badaniach w tym polu jest niezmiernie istotna. To są te kierunki, które zdecydowanie są podtrzymywane i rozwijane w, w toku tego i poprzednich i kolejnych zjazdów.
Udało nam się zaprosić, zgromadzić na zjeździe dwudziestym trzecim Polskiego Stowarzyszenia Szkół Pracy Socjalnej przedstawicieli zarówno praktyków, naukowców, badaczy, jak i osób, które decydują o kształcie pracy socjalnej w Polsce. I tutaj jesteśmy w trakcie poważnej debaty nad ustawą i rozporządzeniem dotyczącym superwizji pracy socjalnej oraz kształcenia do superwizji. Głosy pojawiają się bardzo interesujące w kierunku podnoszenia jakości świadczonej pracy socjalnej, wspierania pracowników socjalnych w swoich działaniach, a także i takiej funkcji edukacyjnej zarówno pracowników socjalnych, jak i kadry zarządzającej. Kolejna rzecz istotna w pracy socjalnej to debata nad tym, czy pracownicy socjalni mają oddzielać w nowych zapisach ustawowych swoje działania typowe pracy socjalnej od działań administracyjnych.
Cała nauka, nauki humanistyczne, społeczne powstają w dyskusji. Nie ma deklaracji, to nie jest deklarowanie jakichś poglądów, tylko to jest dyskusja. W związku z tym tworzenie przestrzeni tego typu, przestrzeni wymiany, wymiany poglądów, ale nie tylko. My się wszyscy tutaj znamy doskonale, niektórzy do nas dochodzą i, i też stają się uczestnikami. To wszystko tworzy społeczność. Także wtedy, kiedy powstawało stowarzyszenie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, wtedy już ustaliliśmy pewne zasady, że będziemy się spotykać raz w roku, że będzie zawsze towarzyszyć zebraniu formalnemu, no bo stowarzyszenie musi mieć raz w roku Walne zgromadzenie, prawda, że zebraniu formalnemu będzie towarzyszyć seminarium, czyli zawsze dyskusja.
Ja myślę, że tutaj pani profesor bardzo pięknie jakby dokonała podziału różnorodnych perspektyw, szczególnie zwracając uwagę na właśnie elementy badania nad w polu praktyki i, i dla praktyki. Ja myślę, że mimo wszystko, mimo tego, że niektóre tytuły późniejszych wystąpień sugerują, że dominuje tutaj nurt badań nad praktyką w pracy socjalnej czy pracy socjalno-wychowawczej, że pojawią się też inne perspektywy właśnie w polu praktyki.
Chciałabym podkreślić, że wielki systemowy projekt Tworzenie i rozwijanie standardów pomocy i integracji społecznej. Ten projekt, jako właśnie taki duży, systemowy, integruje wiele środowisk. I ten ślad, ten znak jego obecności to również czasopismo Empowerment. Owo czasopismo niesie wiedzę nie tyle o projekcie, co przede wszystkim o kierunkach rozwoju w zakresie pedagogiki społecznej, pracy socjalnej, a przede wszystkim właśnie organizacji w zakresie integracji i pomocy społecznej w Polsce.
W Gdańsku jesteśmy na dwudziestym trzecim Zjeździe Szkół Pracy Socjalnej. Z uwagi na to, że polityka społeczna, polityka socjalna leży w kręgu zainteresowań Stowarzyszenia Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej C A L, przyjechaliśmy z czasopismem Empowerment, nowym czasopismem, które porusza problematykę społeczną, problematykę pedagogiki społecznej, aktywnej integracji. Prezentowaliśmy pierwszy numer Empowermentu w środowisku akademickim, w środowisku wykładowców, a także studentów Uniwersytetu Gdańskiego, którzy uczestniczyli w seminarium przy okazji Zjazdu Szkół Pracy Socjalnej.
Czy praca socjalna zasługuje, czy jest, czy może będzie dyscypliną naukową? To jest pytanie fundamentalne również dla zaangażowania badawczego.
Prezentacja tego pierwszego numeru kwartalnika Empowerment spotkała się z dużym zainteresowaniem ze strony środowiska. Praktycznie wszystkie egzemplarze zostały rozdane już na wstępie. Wiele osób także zgłosiło się do nas z chęcią współpracy, wyrażając zainteresowanie publikowaniem swoich tekstów, materiałów w naszym czasopiśmie.
Pani profesor Małgorzata Halicka, tak, tak.
Badania nad przemocą wobec osób starszych i kreowanie zmiany społecznej. Zapraszam bardzo do postawienia pytań z gorącą prośbą nie odpowiadania na nich od razu.
Dobrze, dobrze. Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo.
Chodzi w takim głębokim pojmowaniu empowermentu o stwarzanie warunków, w których podmiot, na przykład człowiek w kryzysie, człowiek w potrzebie, będzie mógł kształtować siebie w sposób podmiotowy, nadal o, o sobie decydując, pomimo sytuacji, w jakiej się znalazł. Nie jest to oczywiście łatwe, stąd empowerment jako nie tylko pojęcie, ale praktyka, praktyka w zakresie pracy socjalnej, pomocy społecznej, w clue działalności służb społecznych jest skoncentrowana na tym, by w staraniach o kształtowanie tych warunków nie zagubić też linii relacji, komunikacji z owym podmiotem w kryzysie czy też w potrzebie.
Projekt Tworzenie i rozwijanie standardów usług pomocy i integracji społecznej jest współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.